Drodzy Państwo, czterysta metrów kwadratowych Tomasza. Tomasz Oświeciński żali się na wykończenie czterystumetrowego domu. Mam dosyć sklepów budowlanych. On ma dosyć sklepów, bo ma czterystumetrowy dom. I ja sobie, ja sobie tu aż powiększę, żeby to przeczytać. To tak też taki duży chłop, to ja sobie tu powiększę. W rozmowie z Pudelkiem Tomasz przyznał, że wykończenie okazałej nieruchomości kosztowało go sporo nerwów. Dwa lata temu Tomasz Oświeciński wystawił na sprzedaż swoje mieszkanie w centrum Warszawy. Cena nieruchomości osiągnęła aż pół miliona złotych. Aktor zaznaczył wówczas, że rozgląda się za domem jednorodzinnym. Ostatecznie Oświeciński pozbył się mieszkania za gotówkę i nabył szkielet czterystumetrowego domu. W rozmowie z Pudelkiem aktor opowiedział o kulisach zakupu obecnego domu. Celebryta zapewnia, że nie miał wpływu na metraż domu, ponieważ kupił od poprzedniego właściciela gotowy... Nie miał, nie miał, nie, w ogóle to był jedyny dom. Nie miał wpływu. Nie ma, nie ma. Idę kupić dom, nie ma domu, nie mam wpływu. Niestety, no taki jedyny był, taki... No, co?
Mniejszego nie kupisz, bo nie ma.
Bo nie ma, oczywiście, bo nie ma, a jak? Ja go nie wybudowałem od podstaw, mówi Tomek. Ja ten dom kupiłem, kiedy był już szkielet tego domu, ten dom tego domu, tego domu nie wybudowałem. Z początku bardzo się cieszyłem, że czterysta metrów. Przyszło do wykończenia, to się już tak bardzo nie cieszyłem. No... Przykro nam, Tomek, strasznie. Jakby, nie wiem, zrzutkę załóżmy, żeby ci dom zmniejszyli. Aktor szybko znudził się ciągłymi wycieczkami do sklepów budowlanych. <laughs> Trzeba było zmierzyć i kupić na wymiar. Przyznał, że po każdej wizycie czuł się jeszcze bardziej zdezorientowany poradami ekspertów. Stanowczo zadeklarował, że w najbliższym czasie na pewno nie podejmie się kupna nowej nieruchomości. Tyle mnie to kosztowało, tyle spędzam czasu w, tak, w tych sklepach budowlanych. Jak teraz pojechałem po małą rzecz i wszedłem do środka, to aż mnie w środku ścisnęło. Mam dosyć sklepów budowlanych. Nie znasz się na tym i każdy opowiada tobie bzdury. Cieszę się, że skończyłem. Czy będę budował drugi dom? Nie. Tomek w ogóle sam ze sobą prowadzi dialog w tym wywiadzie, to jest fajne. Ja mogę prowadzić takie wywiady, że przychodzi gość i on tak...
I tak dalej, że sam w ogóle fajnie, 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 nie podoba mi się ten dom, fajny mam dom, nie podoba mi się ten mój dom, za drogi. No ale jak on ma takie doświadczenie w, w remontowaniu swoich czterystu metrów kwadratowych, które mu się nie podobają. On jest taki, wiecie, Patryka Vegi w filmach, on gra takiego, wiecie, e, mocnego twardziela, jakiegoś wie, więźnia, byłego przestępcę, taką ma aparycję, tak sobie, taki sobie zrobił profil artystyczny, że taki jest, wiecie, no, poważny, poważny, tough guy. E, no ale że ma doświadczenie. No i tak jakoś tak mi się pokojarzyło, że może on... Te filmy... On na playerze też coś robił, produkcja. Robił coś?
Seriale, filmy,
Serial on z T V N ma, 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 trochę chyba ma. Eee, no i ja sobie tak pomyślałam, jakby wyglądał program Doroty Szelongowskiej i y, Tomasza Oświecińskiego y, naraz. Y, wkurwione remonty Szelongowskiej i Oświecińskiego. Proszę bardzo, zrobiłam próbkę, pokaż państwu.
wideo.
Wideo, tak, tylko sprawdź, czy jest z dźwiękiem.
Co będzie tu? Dlaczego tu jest korek? Ja bym chciała, żeby to się ładnie łączyło, tak jak się ładnie łączy. Jedna podłoga przechodzi w drugie. Raz Szelongowska zdecydowała się na to, że jednak połączy dwie podłogi. Zada kłam swoim własnym stwierdzeniom, że zawsze powinna być jedna podłoga. I co?
Niespodzianka pizdo.
E, no ja myślę, że to by się sprzedało. Jakby sprzedają się freak fighty, sprzedają się y, sytuacje, gdzie się ludzie leją po mordach za darmo. Znaczy, oni dostają pieniądze, ale tak się mówi, że za darmo dostać mordę. Więc może i taki format by się sprzedał. Nie wiem, jak się państwu podoba. Yy, nie wiem, jak państwo yy, się zapatrujecie. Piszcie list do redakcji, najlepiej do mojej. Dawaj następnego newsa. Mam ostatniego, słuchajcie, prasówkowego newsa. Bo, yy, co?
Dorota cię jeszcze zaskoczyła.
A, daj, pokaż im to. W ogóle skąd się wzięło, bo to muszę wam pokazać. Yy, skąd się to w ogóle wzięło? Że yy, takie wyskakują mi reklamy. Nie wiem dlaczego, ale Tomek się żali yy, w internecie, ja to czytam, że, że on ma już dość i ja widzę takie rzeczy w internecie. Nie wiem, może nas zaskoczyła tym, że ona wzięła rzeczywiście, że ja to zmontowałam niepotrzebnie, bo ten program naprawdę będzie istniał.